Ja chciałem zobaczyć, jak to wszystko jest tutaj zrobione. Proszę.
Hello!
Wieje, że głowę urywa. Pokażcie. Ojeju. Ale stoły pełne. Oj, suto zastawione. No proszę.
Czekamy na gości.
Co będzie się działo? A gdzie jest solenizantka? Kto w ogóle ma dzisiaj urodziny?
Ja!
Ty?
O ja!
Znowu? Wydaje mi się, że drugi raz w tym roku.
Nie!
Nie?
Wcześniej miałam imieniny.
A, okej. Dobra, no to w takim razie czekamy na gości. Masz, Ola, kask.
Po co?
Co?
Po co?
No na Sonię będziecie jeździć.
A, okej.
Bo to jest Sonia, czy kto?
Okay.
Hej. Ale ładny konik. O, patrz, już wiatr widzę go rusza. No jak? Mysi sprzęt.
Sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Teraz życzenie. Wow.
Łe, ze Stitchem masz, ale fajny.
Z balonem.
Któż by chciał kawałek?
Ja, ja, ja jestem balonem, mama.
Wow.
Idziesz jeszcze?
Dymek. No, a ten but to co? Leciał w kosmos.
Pierwszy jest
Olcia otwiera.
W środku mam Oreo. Akurat dziesięć chyba paczek jest. I kolorowankę.
Super.
Ja też mam.
Stitch.
I jeszcze to. I mama nie uwierzy, co jeszcze dostałam.
Co?
Mm, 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 mm.
Twoje pierwsze ustne
Czytam.
Nie.
kosmetyki.
Tutaj mam takiego dużego lizaka.
Wow!
Zaraz go sobie otworzymy.
Wow!
I teraz...
Dobra, teraz ja wybieram ten.
Okej, tutaj dostałam takie ładne Lego.
Uhuhu, piękne.
Mm.
I, i akurat to wszystko. I jeszcze takie coś, taką czekoladkę.
Osłoda życia.
<laughs> Teraz kolejne.
<laughs>
Proszę.
I tutaj można, mama, z origami taki węża lub coś innego można zrobić.
Origami, ale super wąż. Piękny. Piękna sprawa, tak?
I to jest na serio, mi się to tak podobało. Dostałam dwa lizaczki. Tutaj, tutaj dostałam chyba te takie prosz...
Orężatę w proszku.
A, orężata w proszku.
Te małe lizaczki to chyba kuzyni tego większego, co lizaka?
<laughs> I tutaj mam y, te bueno. Akurat do szkoły sobie wezmę.
Wow. Bueno, Buenos Aires.
Proszę.
Nie, nie, pani Ania powiedziała, że żadnych słodyczy.
Nie, tu. Proszę. Dobra, to... I tutaj mamy od niej poduszeczkę z napisem Ola dużym.
A co to jest za zwierz?
Wow!
Stitch.
Mhm.
Stitch.
Nie znam.
I...
Ale wygląda groźnie.
Tata.
I tutaj mamy kubek.
O nie!
Wow!
Otworzę go.
Dwa kubki!
Nawet więcej.
No dla was wszystkich.
Nawet więcej mam. Mogę się z tobą...
Tysio też będzie pił, no pewnie.
Oczywiście. Tutaj tak on ładnie
Ale pięknie.
Pokaż.
wygląda. W środku ma tutaj ten.
Mhm.
I on jest ta taki słodki.
Mhm. Nadal wygląda groźnie.
<laughs> Tata.
Dobra, proszę.
Teraz kolejny.
Ja, ja też wybrałem. Tutaj jest jeden najbardziej.
Ona mówiła, że mega dostanę dużo ze Stitchem. Tutaj mam y, ten worek na W F.
Mm.
Akurat mi się przyda.
Pięknie.
Uuu.
A to nie może, nie musisz tylko na W F, możesz go tak normalnie nosić.
No wiem. Tutaj mam zeszyt
Squishy Stitchem.
ze Squishy Stitchem.
Pięknie.
Muszę go jakoś otworzyć.
Co to znaczy squishy?
Że jest taki, że jak naduszasz go, to on się potem do swojej własnej formy.
Squishy się jest taki miękki. Jest taki miękki.
Aha.
I tutaj będę mogła zapisywać swoje notatki.
O, pięknie.
Ja też mam.
Różne. Okej.
Ogólnie Stitch to taki motyw przewodni, widzę.
No.
O, i tutaj mamy kolejne ołówki.
Ołówki.
Ola już jedne takie ma, ale jej się przydadzą.
Wow.
Tak. Mm.
Tysio się zaopiekuje.
Mamy takie linijki.
Pięknie.
I tutaj y, te dla
Jak skończę, to mam ten dobra.
O,
mamusi.
Nie.
Dla wszystkich. Podzielę się. Nie jestem taka. I tutaj mamy te, te, te takie flomasterki.
Wow.
I tutaj mam taki ten.
Długo będziesz tak wyciągać jeszcze?
pięknie.
Tata, teraz ten jeden najlepszy.
No właśnie to był taki jeden z największych.
Teraz tutaj mam. Tutaj mam y, tutaj do
Wow, zestaw do, do
Ja teraz biorę, nie, teraz na
bransoletek.
robienia branży.
końcu.
Tutaj mam y, to sobie tutaj takie koraliki.
Koraliki też do...
Wow.
I to mi się naj, chyba no, najlepiej podobało, bo mogę robić na przykład, nie wiem, jakieś zestawy.
Mm.
Znowu ołówki.
Wow.
Będziesz dużo pisała i rysowała.
Tak.
A tutaj dostałam od niej bluzkę.
Plastyka, twój ulubiony przedmiot.
Wow!
Ej, no ta bluzka jest genialna.
<laughs> Będę ją nosiła.
Ty się będziesz pożyczał, co?
Tutaj mam kopertę.
Mhm. Z opłatkiem.
Będziesz miała. I teraz to. I mama, nie uwierzysz, dał mi książkę z pieskiem.
Ue, a wiedział, że ty czytasz te... te?
Tak. I tu kolejna koperta. Ile kopert?
Mm, ile tych opłatków?
Ale super jest tata.
E, to są te bony pewnie w takich tych.
Tak.
Kolejne.
Dobra.
Dobra. Może do tego, do budowlanego.
Tutaj ktoś tak dziwnie zawiązał.
No ale wyciągniesz.
I tutaj dostałam taki kocyk, już nie muszę
Wow.
Pokaż to!
Mm.
Stitchowy?
Stitchowy kocyk, o taki ładny.
Będzie cieplutko.
<laughs> Ona mi mówiła, że dostanę taką czekoladę.
Mmm, pyszności.
Mm.
Pyszna. Do kawy.
Robimy kawę zaraz.
No znowu kubek!
Mama so...
I kolejny kubeczek.
Wow.
Pięknie.
Ile ona ma tych kubków?
Ej, i w środku są cukierki!
No ale to... Wow, pokaż.
Tutaj.
Nie wierzę.
Wow!
Ale fajnie.
I tutaj jest napis Ola.
Czemu nie Marita?
Cukierki do kabusi oczywiście, dla tatusia i dla mamusi. I tutaj ten największy prezent, który dostałam od Marity, jest ten, ten tu.
Aha, dobra, zaraz zajrzymy ten też.
O, kolejna podusia.
No patrz, masz kocyk, podusie, no jesteś...
Podusia.
Dwie podusie.
Ola. Ile ona ma tych poduszek?
Patrz.
I tutaj mam połówkę.
A gdzie druga?
Wow.
Możesz sobie tak przy... Zacz.
Że można sobie...
A, czekaj, zrobię ci zdjęcie.
A.
Pstryk.
<laughs>
Piękne.
Okej. Okay. Tutaj mam lizaka od niej, takiego.
Mhm.
Ekstra.
Będzie dużo lizaków. I tutaj mam kolejny chyba kubek.
I kubek. Tak, na pewno.
Tak, mam kubek. Jeszcze owinięty w tak.
Wymieniamy wszystkie kubki w domu.
<laughs>
Wow, ale on jest nadal groźny.
Tata. Tutaj mam papier.
Wszystko prawie ze Stitchem.
Aha, tam macie jeszcze.
No bo wiedzą, że ja tutaj mam kopertę.
Dobra, tego nie otwieraj.
Dobra.
Mm, dobra.
I
I tutaj jest...
Tysio.
Nie, nie, nie.
ostatni.
Nie, ten.
Nie ostatni.
Ten.
Ostatni najważniejszy.
Dobra.
Nie, przedostatni.
I dostałam
Uuu, Angel!
Czy to jest kolejna podusia?
kigiel. I poczekaj, no daj te, te. Mam tutaj jeszcze Stitcha i tego małego Stitchka,
Wow.
Ale to już wcześniej.
którego
Rodzina
Teraz dostała
sobie ten.
Stitchków.
inny.
I teraz rodzina. I teraz inne muszę ten.
Wow. Mhm.
Teraz rodzina się dopełniła.
To niedługo osiemset plus.
<laughs> I tutaj mam y, te słodeczki. Tu już, tu już nic nie ma. I teraz od mojej siostrzyczki.
Wow. Której? Aha, tej jednej.
Maritki.
Tej jednej, jedynej.
Dostałam od niej... Co to jest?
Co to? Kapcie.
Tata.
Kapcie na starą babcię.
To jest ręczniczek!
Do włosów taki turban z ustami Stitcha.
Wow.
Wypróbuję, mówię.
Żeby w końcu włosy nie leżały na, wiesz, na czym? Na płytkach.
Pisaki! E, e, kto to ci...
To nie są zwykłe pisaki. To są takie coś wstrząsać i tak ten.
To...
Przetestuj sobie teraz.
Zaczarowane pisaki, no.
Patrzcie!
Co namalujesz, to twoje.
Wrzuciła mi tu papierek.
Nie. No ja tego nie wrzuciła.
Nie.
Wrzuciła, że widziałam.
No ja tego nie wrzucałam. I najważniejsze.
I tutaj jest bluzeczka, którą zaraz sobie otworzę.
Dobra, a może piżamka dla taty?
To ta.
To jest z sklepu jeździeckiego Trok.
No dobra, dla... O, dla... Troll?
Mogę otworzyć?
Trok. A nie troll.
O.
Nie troll.
Wszystkiego najlepszego, Ola.
Troll.
Wszystkiego najlepszego, Tysia. Tysia, buziaczek.
Dziękuję. Czekajcie, ja muszę coś zrobić.
Taka do jazdy konnej.
Tutaj mam taką ładną
Wow, w końcu nie Stitch.
tata.
Ale Stitch też jest fajny.
Groźny.
Mam
A patrz, prezent
Proszę.
dla, mam dla ciebie to.
od Tysia.
Prezent od Tysia.
Wow, kolejna koperta.
Pięknie. Z...
Takie coś.
Wow, Tysio, kolejny prezent.
Tysiu.
Wow, jakiś bon do towarowego.
Dziękuję. I to wszystko, tak, to
Ale ty masz zegarka.
I to wszystko hip hip.
wszystko. Nie, hurra!
Dzie- powiedz dziękuję wszystkim.
O.
Dziękuję wszystkim, jeśli mnie oglądacie.
Łapki w górę, pamiętajcie.
<laughs> Dla Oli jeszcze
Dobra, to
Yo!
jedna.
wytniemy. To wytniemy.
Yo, yo, yo!
Pa.
Pa, pa!
Pa!
And that's the story of how one magical wish forever changed the lives of three very special friends.